Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Na urodzinach jego matki wszyscy śmiali się i stukali kieliszkami, dopóki Paweł nie powiedział jednego zdania, które sprawiło, że Marta, jego ciężarna żona, zamarła w miejscu. W salonie unosił się zapach pieczonej kaczki i świeżych kwiatów. Dom matki Pawła zawsze wyglądał jak z katalogu, każdy wazon ustawiony pod kątem, każdy widelec błyszczący pod światłem kryształowego żyrandola. Tego wieczoru świętowano jej urodziny. Gości było wielu, kuzyni, dawne koleżanki, znajomi z pracy, a pośrodku nich Marta, żona Pawła, w szóstym miesiącu ciąży. Nie czuła się dobrze. Nie dlatego, że ciąża była trudna, lecz dlatego, że od tygodni widziała, jak Paweł się od niej oddala. Wcześniej był ciepły, troskliwy. Teraz chłodny, jakby każde jej słowo go męczyło. Nie chciała robić scen, szczególnie tutaj, wśród ludzi, których ledwo znała. Trzymała się więc na uboczu, uśmiechając się delikatnie, gdy ktoś pytał o dziecko. Dziewczynka czy chłopiec? Zapytała jedna z ciotek. Jeszcze nie wiemy, odparła spokojnie. Ale najważniejsze, żeby było zdrowe. Oczywiście. Ciotka spojrzała na Pawła. Twój mąż pewnie już myśli o synu. Paweł wzruszył ramionami z niechętnym uśmiechem. Zobaczymy, jeśli to w ogóle moje, rzucił półżartem, ale z takim tonem, że śmiech w pokoju natychmiast ucichł. Marta zamarła. Myślała, że się przesłyszała. Goście zaczęli nerwowo spoglądać po sobie, a matka Pawła pochyliła się do niego z dezaprobatą, lecz on tylko sięgnął po kieliszek i dodał, no co? Żartuję przecież. Nie bądźcie tacy poważni. Żart. Tak to nazwał. A jednak w jego oczach nie było cienia żartu, tylko coś lodowatego, czego nie znała. Marta wstała, udając, że musi iść do łazienki, ale w rzeczywistości chciała po prostu oddychać. Kiedy zamknęła się w małej, pachnącej mydłem łazience, łzy same popłynęły. W jej głowie kotłowały się pytania, co się z nim stało? Dlaczego przy ludziach musiał ją tak zawstydzić? Czy naprawdę w to wierzył? Usiadła na brzegu wanny i położyła dłoń na brzuchu. Dziecko lekko się poruszyło, jakby wyczuwało jej napięcie. Spokojnie, maleństwo, szepnęła. Wszystko będzie dobrze. Nie wiedziała jeszcze, że w tamtej chwili, w ogrodzie za domem, ktoś właśnie parkował srebrnego sedana. Drzwi otworzyły się powoli, a wysiadł z niego mężczyzna w szarym płaszczu i z wyrazem twarzy, który nie wróżył niczego dobrego. To był ojciec Marty. I przyszedł wcześniej, niż ktokolwiek się spodziewał. Kiedy Marta wróciła z łazienki, rozmowy przy stole znowu nabrały życia, ale były inne. Głośniejsze, sztucznie wesołe, jakby wszyscy próbowali zagłuszyć to, co wydarzyło się chwilę wcześniej. Paweł siedział przy kieliszku wina, uśmiechając się do kogoś z drugiego końca stołu.
Na jej widok tylko skinął głową, jakby nic się nie stało. Nie chciała robić sceny, więc usiadła z powrotem, choć w gardle miała ściśnięty supeł. Wtedy do salonu wszedł mężczyzna, którego nikt się nie spodziewał. Dobry wieczór, powiedział spokojnie. Mam nadzieję, że nie przeszkadzam. To był Andrzej, ojciec Marty. Mężczyzna o mocnym spojrzeniu, dawny wojskowy, który nie znosił kłamstw ani pustych gestów. Zatrzymał się w progu, rozejrzał po zebranych i w końcu spojrzał na córkę. Córeczko, powiedział cicho. Dobrze się czujesz? Marta skinęła głową, choć głos miała zbyt słaby, by odpowiedzieć. Paweł drgnął, jakby ktoś go złapał na gorącym uczynku. Nie wiedziałem, że zaprosiłaś swojego ojca, powiedział sucho. Nie zapraszałam, odparła. Ale najwyraźniej przyszedł w samą porę. Matka Pawła próbowała zmienić temat, nalewając kolejną porcję wina i prosząc, by wszyscy się zrelaksowali. Andrzeju, to tylko małe rodzinne spotkanie, zaczęła z wymuszonym uśmiechem. Rodzinne? Uniósł brew. Z tego, co słyszałem przez okno, raczej publiczne upokorzenie. Cisza zapadła natychmiast. Nikt się nie odezwał. Paweł chciał coś powiedzieć, ale Andrzej zrobił krok w jego stronę. Wiesz, Paweł zaczął spokojnie, ja nie wtrącam się w wasze życie. Ale jeśli jeszcze raz pozwolisz sobie na taki żart wobec mojej córki, to będziemy mieli poważny problem. Matka Pawła wstała, oburzona, nie w moim domu, proszę pana. Właśnie w pani domu, odpowiedział twardo. Bo to tutaj ktoś zapomniał, co znaczy szacunek. Marta siedziała w ciszy, patrząc w stół. Nie była dumna z tego, że jej ojciec interweniuje, ale jednocześnie czuła ulgę. Po raz pierwszy od miesięcy ktoś stanął po jej stronie bez wahania. Paweł próbował zachować twarz, to nie było nic poważnego. Po prostu żart. Może przesadziłem, ale... Andrzej przerwał mu gestem ręki. Żart to coś, z czego śmieją się wszyscy. Nie tylko ty. Przez chwilę w pokoju panowała martwa cisza. Wtedy Marta powoli wstała, oparła dłoń na stole i powiedziała, tato, ja chcę już iść. Nikt jej nie zatrzymywał. Ojciec odsunął krzesło, podał jej płaszcz i razem wyszli, zostawiając po sobie ciszę, w której nawet muzyka z radia brzmiała jak obcy dźwięk. Paweł patrzył za nimi, nie ruszając się z miejsca. Widział, jak Marta opiera głowę o ramię ojca, jak wsiadają do samochodu i odjeżdżają. Poczuł coś, czego nie czuł od dawna, pustkę, która nie była już tylko chwilowym milczeniem między nimi. To było coś głębszego. Coś, czego już mógł nie naprawić. Marta spała niespokojnie tamtej nocy.
Jej ojciec, mimo zmęczenia, nie pojechał od razu do domu, został z nią, dopóki nie zasnęła. Rano przygotował herbatę i czekał w kuchni, aż w końcu zeszła po schodach w jego swetrze i z lekko spuchniętymi oczami. Wiem, że nie chciałaś, żebym się wtrącał, powiedział cicho. Ale musiałem. Nie mogłem patrzeć, jak ktoś cię rani i udaje, że to żart. Wiem, tato, odparła, siadając naprzeciwko niego. Nie jestem już dzieckiem, ale wczoraj naprawdę nie wiedziałam, co zrobić. Wziął jej dłoń w swoje. Czasem człowiek dopiero przy drugim oddechu widzi, ile znaczy spokój. Nie odpowiedziała. W jej głowie wciąż mieszały się wspomnienia sprzed wieczoru, te, gdy Paweł nosił ją na rękach po pierwszym USG, gdy śmiali się z drobiazgów, gdy wspólnie urządzali pokój dziecka. Zastanawiała się, czy ten człowiek z wczoraj to jeszcze on, czy już ktoś inny. Kilka dni później Paweł zapukał do drzwi. Stał z bukietem tulipanów i spojrzeniem, które nie potrafiło znaleźć słów. Mogę wejść? Zapytał. Marta nie wiedziała, czy powinna, ale kiwnęła głową. Usiadł na brzegu fotela, trzymając kwiaty jak tarczę. Wiem, że zawaliłem, zaczął. Nie będę się tłumaczyć. Nie ma usprawiedliwienia. Po prostu przestraszyłem się. Czego? Zapytała spokojnie. Że nie będę dobrym ojcem. Że ty będziesz miała kogoś lepszego ode mnie. Może dlatego powiedziałem coś tak głupiego. Zawahała się. Nie spodziewała się takiej odpowiedzi. Patrzyła na niego długo, jakby próbowała odczytać, czy mówi prawdę. Wiesz, Paweł, powiedziała w końcu, bycie ojcem zaczyna się od tego, jak traktujesz matkę swojego dziecka. Nie od momentu, gdy dziecko się rodzi. Milczał. W oczach miał wstyd. Nie wiem, czy potrafię to naprawić, przyznał. Ja też nie wiem, odparła. Ale jeśli chcesz spróbować, musisz zacząć od szczerości. Bez scen, bez żartów. Wstała i podała mu kubek herbaty. Mały gest, ale wystarczył, by po raz pierwszy od tygodni zapanowała między nimi cisza, która nie była już zimna. Raczej ostrożna, pełna ostrożnego zaufania. Ojciec Marty wrócił tego dnia po południu. Gdy zobaczył, że Paweł siedzi w kuchni, tylko skinął głową. Nie będę wam przeszkadzał, powiedział. Ale pamiętaj, Paweł, drugi raz nie będę musiał nic mówić. Paweł wstał. Wiem, proszę pana. Wieczorem Marta wyszła na balkon. Powietrze było chłodne, ciche. Spojrzała na swoje dłonie i położyła je na brzuchu. Dziecko poruszyło się lekko, tym razem spokojniej. Nie wiedziała, jak będzie wyglądało jutro, ale po raz pierwszy od dawna nie czuła wstydu, tylko siłę.
Taką cichą, prostą siłę, której nie da się odebrać żadnym żartem. Kilka miesięcy później wszystko wyglądało inaczej. Zima minęła, a w mieszkaniu Marty panował ciepły, spokojny poranek. Na parapecie stały świeże kwiaty, prezent od sąsiadki, która wciąż nie mogła uwierzyć, że Marta już urodziła. W pokoju obok spała mała Zosia, otulona kocykiem z kremowej wełny. Paweł siedział przy łóżku i patrzył na nią w milczeniu. W jego ruchach nie było już nerwowości, z jaką dawniej podchodził do wszystkiego. Teraz każdą czynność wykonywał powoli, ostrożnie, jakby każda sekunda miała znaczenie. Gdy dziecko lekko poruszyło się przez sen, uśmiechnął się z ulgą. Zawsze myślałem, że nie dam rady, powiedział cicho. A potem zobaczyłem ją pierwszy raz i wszystko się ułożyło. Marta siedziała w fotelu, w swetrze ojca, z kubkiem herbaty. To nie dziecko cię zmieniło, Paweł, odparła łagodnie. Ty sam się na to zdecydowałeś. Nie wiedziała, czy ich związek przetrwa wszystko. Byli wciąż ostrożni wobec siebie, jak ludzie, którzy dopiero uczą się mówić jednym językiem. Ale już nie było w nich tamtej zimnej obojętności. Zastąpiła ją cisza, w której mieściła się praca, zrozumienie i drobne gesty, takie jak jego ręka na jej ramieniu, gdy wychodziła z pokoju. Po południu przyszedł Andrzej. Przywiózł torbę z jabłkami i bułkami, jak zawsze, gdy chciał zobaczyć wnuczkę. Kiedy spojrzał na Pawła, skinął tylko głową. Nie potrzebowali słów, obaj wiedzieli, że wczorajsze błędy już niczego nie cofną, ale od tej pory można je naprawiać czynami. Marta obserwowała ich przez chwilę. Myślała o tamtym przyjęciu, o ciszy po jego żarcie, o wstydzie, który wtedy czuła. Teraz, trzymając w ramionach córeczkę, wiedziała jedno: nigdy więcej nie pozwoli, by ktoś odebrał jej spokój. Światło popołudnia wlało się przez okno, padając na śpiącą Zosię. W tej chwili nie było już bólu, tylko wdzięczność. Nie za to, co minęło, lecz za to, że można było z tego wyjść, krok po kroku, w ciszy, bez scen, bez dramatów. I choć życie nie wróciło do dawnego rytmu, to nowy był lepszy. Bardziej prawdziwy. Bo czasem największym zwycięstwem jest nauczyć się znowu mówić dobranoc bez gniewu w głosie.